Cześć! Witam Cię w kolejnym odcinku Elektroprzewodnika. Dzisiaj nie będzie żadnych elektronicznych ani naukowych treści. Dzisiaj czas na podsumowanie oraz świętowanie. Czas na setny odcinek Elektroprzewodnika. Sam pomysł na kanał pojawił się już w 2012 roku. Wymyśliłem wtedy nazwę Elektrovlog, ponieważ akurat wtedy rozpoczęła się moda na vlogi. Chciałem się jakoś wkręcić w raczkujący jeszcze świat YouTube'a. Znalazłem jakiś szablon intra, zmontowałem z desek statyw na telefon i nagrałem film testowy. Szkoda, że nie mam żadnego zdjęcia tego statywu. Wygląda on naprawdę komicznie. Na tym jednak się skończyło. I dopiero po roku wróciłem do tematu i wymyśliłem nową nazwę. Elektroprzewodnik. Powstało też pierwsze intro, które mieliście okazję widzieć w wielu początkowych odcinkach. Wypuściłem krótką zapowiedź kanału, w której pokazałem układy, które gdzieś przy okazji nauki elektroniki udało mi się zmontować oraz nagrać. Na drugi dzień postanowiłem, że nagram pierwszy odcinek.
Cześć, mam na imię Tomek i poprowadzę dla Was nowy, polskojęzyczny kanał poświęcony elektronice dla początkujących.
Na początku z ogromnym zapałem kręciłem odcinki, wychodziły praktycznie co kilka dni. Tak, wiem, wiem, teraz wychodzą rzadziej, ale są ku temu powody. Po 20 odcinkach, po pół roku działalności kanału z okazji 1000 subskrybentów pierwszy raz wygłosiłem wykład. Odbył się elektroprzewodnik live, gdzie niewtajemniczonym przedstawiłem platformę Arduino. Lekka trema była, ale chyba wypadł dobrze. Zresztą można zapis tego dnia znaleźć na YouTubie. W 27 odcinku z okazji 5000 subskrybentów zorganizowałem konkurs. Trzeba było wymyślić wierszyk, a nagrodą był Starter Kit z Arduino. Dużym wyzwaniem był dla mnie 37 odcinek, był to odcinek o cewkach i był to pierwszy odcinek nagrywany lustrzanką. Pamiętam, że poświęciłem wtedy bardzo dużo czasu, aby wszystko wyglądało tak jak należy. W 44 odcinku wyszedłem w końcu z mieszkania, by nagrać dla Was zbiórkę elektrośmieci. Przypominam sobie też powstanie słynnych elektroprzewodnikowych kubków, jak przyjechały do mnie kurierem i trzeba było taszczyć do domu 100 kubków w 3 paczkach. W sumie jeszcze kilka się ostało. Pamiętam, jak ogłosiłem na Facebooku, że będę w Szczecinie i na dworcu powitali mnie widzowie. To też można gdzieś znaleźć na kanale, było to naprawdę bardzo miłe.
Odwiedziłem też kilka szkół, gdzie wygłosiłem elektroniczne wykłady. Kilka razy otrzymałem zdjęcia, gdzie podczas zajęć szkolnych wyświetlane były moje odcinki. Dużą popularnością cieszył się konkurs świąteczny, jakoś tuż przed 50. odcinkiem. Dostałem wtedy ponad 100 filmów z waszymi elektronicznymi ozdobami. Potem było Arduino Day 2015. Bardzo duże wyzwanie dla mnie. Pierwszy raz organizowałem imprezę, powiedziałbym naukowo-rozrywkową. W dodatku całość była transmitowana na żywo w serwisie YouTube, co było dosyć dużą sensacją, także na uczelni. Pamiętam, wtedy odbywała się też inna impreza w auli obok i skutecznie udało nam się odebrać im kilku uczestników. Ponad 4-godzinny zapis można nadal znaleźć na YouTubie. Pamiętam, jak kiedyś zamówiłem nowe Arduino i wsiadłem w pociąg, aby odebrać je ze sklepu osobiście. W sierpniu 2015 roku odbyło się spotkanie z widzami w Warszawie. Co prawda grono było dosyć kameralne, ale spędziliśmy miło razem cały dzień. Dzięki. Później były takie wydarzenia jak Noc Naukowców Politechniki Śląskiej, na której również miałem okazję powymieniać kilka zdań z moimi widzami. Następnie odcinek Q&A, czyli pytania i odpowiedzi, gdzie zadawaliście mnóstwo pytań dotyczących zarówno mnie, jak i kanału. Starałem się odpowiedzieć na jak najwięcej z nich. Może jeszcze kiedyś na jakieś poodpowiadam. Rok 2016 to przede wszystkim Arduino Day, impreza, która pochłonęła 2 miesiące mojego życia, jeżeli chodzi o kwestie organizacyjne. Ale myślę, że chyba było warto. Cały dzień ciężkiej pracy, zarówno mojej, jak i moich kolegów, zdarte gardła prelegentów i puste kieszenie sponsorów zaowocowały świetną całodniową imprezą. Ha, a pamiętacie tort? Był olbrzymi i smaczny. W tym roku również założyłem profil w serwisie Patronite, dzięki któremu możecie wspierać moje działania. Odwiedziłem z kamerą firmę zajmującą się montażem płytek PCB. Wypuściłem platformę Wi-Fi, z którą będziecie mogli się zapoznać w kilku kolejnych odcinkach. Przez całą dotychczasową działalność kanału odpisywałem na wasze pytania. 2 razy udało mi się przekroczyć pojemność skrzynki Gmail. Założyłem serwis, gdzie również możecie zadawać pytania, elektroopornik.pl. No i przede wszystkim przez ten cały czas wypuściłem chyba masę fajnych filmów. No i jeszcze garść statystyk. Obecnie kanał subskrybuje 46 tysięcy osób. Łączna liczba wyświetleń filmów to 4,3 miliona. Jeżeli by policzyć czas, przez jaki mnie oglądaliście, to były to 53 lata i 60 dni. Filmy doczekały się ponad 72 tysięcy ocen pozytywnych oraz ponad 1000 ocen negatywnych. Napisaliście ponad 10 tysięcy komentarzy. Najczęściej oglądanym i najczęściej wyświetlanym filmem był film o diodach LED. 92% widzów pochodzi z Polski.
Kolejnymi krajami jest Wielka Brytania, Niemcy, Norwegia czy Irlandia. Znaczną część moich widzów stanowią mężczyźni, kobiety to zaledwie 5%. Najczęściej moje filmy oglądacie na komputerach, niemniej jednak bardzo ciekawi mnie to, że aż 14% z Was ogląda mnie na telefonach komórkowych. Najwięcej łapek w górę zebrał film o kondensatorach, natomiast najwięcej łapek w dół film Wspieraj elektroprzewodnika. Najwięcej komentarzy pojawiło się podczas Arduino Day 2015, gdzie trwała transmisja na żywo, było ich ponad 1700. Jeżeli by pominąć ten ewenement, to film o lutownicy USB zebrał aż 250 komentarzy. Cieszę się, że kanał nie ograniczył się tylko do filmów na YouTube, że udało nam się zbudować więź poprzez liczne wykłady, wyjazdy, imprezy, spotkania. Wielu z Was spotykałem kilkakrotnie, to bardzo miłe. Dziękuję firmom, które przez ten czas ze mną współpracowały. Bez nich na pewno nie dałbym sobie rady. Dziękuję widzom, których spotykałem w różnych miejscach, czy to na uczelni, czy w sklepie. Dziękuję za ciepłe słowa. Czego bym sobie życzył na kolejne odcinki? Przede wszystkim motywacji, energii, satysfakcji z tego, co robię, aby po ukończeniu studiów praca nie przytłumiła kanału. Przede wszystkim 100 tysięcy subskrybentów, no i tak dobrej widowni jak do tej pory, abyście nadal z przyjemnością oglądali moje materiały.
Poszło.
Nagrywa się? <clears throat> To tyle w dzisiejszym odcinku.
<laughs> Już.
Dobra, <laughs> jeszcze raz, koniec. To tyle. Okno trzeba zamknąć. To tyle w dzisiejszym... Nie tak. To tyle w dzisiejszym odcinku. <laughs> Cicho.
Już.
To tyle w dzisiejszym... <clears throat> To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli przypadł Wam on do gustu, kliknijcie łapkę w górę. Pamiętajcie o możliwości subskrypcji kanału oraz śledzenia nowości na Facebooku. Wszelkie pytania możecie zaś kierować na maila. Nie wiem, co dalej. To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli przypadł Wam on do gustu, kliknijcie łapkę w górę. Pamiętajcie także o możliwości subskrypcji kanału oraz... A dobra, mamy to pierdolić.
Dobra.